Hejka naklejka widowcy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Unta. Tylko że tym razem jest troszeczkę coś innego, niż byście się spodziewali. Wiem, pewnie czekaliście może na trzecią część Waszyngtonu, <laughs> haha, tu taka heca nie ma. <laughs> Ale będzie potem, spokojnie, nie martwcie się. W każdym razie dzisiaj dostaliśmy bardzo fajny prezent na święta w Uncie. I to zdecydowanie lepszy niż jakieś zimowe Pei czy Washington, gdzie co roku tak naprawdę jest to samo. Tym razem dostaliśmy nową mapeczkę, ponownie zrobioną przez Polaka, Rodaka, Renaxona. Trailer możecie sobie zobaczyć, albo pewnie już widzieliście, nie wiem, zostawię wam gdzieś tam link w opisie czy coś takiego. Także obstawiam, że większość z was teraz pewnie ogrywa nową mapkę. I to samo też zrobię ja, więc na pewno później pojawią się filmy, przegląd i jakiś standardowy survival na wanilce, tak jak zawsze. Ale tym razem postanowiłem, że zrobimy też coś innego, coś, czego w sumie już dosyć dawno nie robiłem i stwierdziłem, że mam dzisiaj ochotę. Zrobimy sobie opening boxów z nowej mapy. Arid boxy. Miało być na początku tylko 25 sztuk, ale mnie troszeczkę poniosło, otworzyłem 50 boxów, więc otwieramy. A, swoją drogą oglądajcie do końca, bo potem będę wspominał o tym, że będzie można wygrać jakieś skinki, bla bla bla, to co mi poleciało. Więc no nie będzie to nic specjalnego, ale zawsze coś. Może komuś się spodoba i przyda. Pozdro dla was i miłego oglądania. Możecie zostawić lajka za to, że wydałem pieniądze na to. Pozdro. Dobra. Myślę, że tutaj nie ma co marnować czasu na jakieś dodatkowe bzdury, gadanie i tym podobne rzeczy. Mamy bundla, mamy w ogóle też jakiegoś Weak Towera, nie wiem, jak ten item wygląda, ale kosztuje 100 zł, więc może sobie troszeczkę odpuścimy kupowanie czegoś takiego XD. Kupujemy boksów mniej więcej, tak żeby wyszło za stówę. Ile zmieszczę boksów? Czy mam złoty 14 na swoim... Dobra, ale w sumie będzie równe 25 boksów. To brzmi ok. Dobra, zajebiście. Proszę bardzo, mamy 25 boksów z nowej mapki zakupione. Możemy sobie od razu wpisać Arid. Zobaczmy w ogóle przede wszystkim, co ma ten box. Nawet nie wiem, kupiłem w ciemno. Arrowhead. Czy to jest naprawdę skin do... Nie, nie, to jest pewnie... Nie wiem, co to jest. A nie, to jest maska. Co? Dobra, to nudy, oksy. Były już podobne. Google Cup, takie... Golf bag. A to jest backpack. O kurde. Spoko, w sumie jakiś topik, kamizelka fajna. Kamza jest spoko. W sumie mogą być. Maska fajna, monokular to są... Aha, no dobra, niech będzie. Bandana fajna, no i mamy nowego mapelka. No i mythical, oczywiście. Okej, zobaczmy, czy przepierdolę moje 100 zł, czy ta gra odda. Dawno nie robiłem żadnego openingu. Ostatnie openingi, jakie robiłem, to były chyba jakieś elwerowskie. Także oby to miało ręce i nogi, błagam. Dobra, moi drodzy, myślę, że nie ma co przedłużać. Zaczynamy od pierwszego boksika. Nie będę tego skipować, będziemy sobie miło i przyjemnie patrzeć na to, jak dropią itemy i proszę, niech to będzie ten kapelusik. No, super, fajnie, mi się to podoba, bo to jest fajny item i mimo, że jest niebieski, to jest fajny. No i elo. Otwieramy dalej.
Jakby poleciał chociaż jeden mythical dzisiaj, to uwierzcie mi, że byłbym naprawdę bardzo mocno zadowolony, chociaż domyślam się, że będzie to trudne i to będzie ten jacket, nie? No jacket nie jest zbyt fantastyczny, w sensie fajnie mieć chociaż jedną sztukę w EQ, ale to tyle. Więcej nie chcę. Dziękuję. Już mam, podoba mi się. A to będzie znowu coś fajnego i to nie będzie bandana, to będą te monokulary, ale to jest taki, ten taki... Ech, zekwipujmy to. No kurwa, no nie wiem, no, w sensie... No nie. <laughs> No nie, wydaje mi się, że nie, że to nie jest top 10 itemów na świecie. Losujemy dalej. Poproszę o Mythicala, no to już wiemy, że nie poleci oczywiście i to będą pewnie tym razem... Będzie znowu helmet. Okej, on jest okej, ale już, proszę Mythicala. A, chciałem powiedzieć, że się dobrze zakręciło, ale zakręciło się w sumie giga chujowo, ale dostaniemy coś nowego, czego jeszcze nie mieliśmy i będzie to ponytail. No w sensie nie wiem, może ktoś lubi takie rzeczy, ja nie jestem fanem Miskuzi. Preferuję zdecydowanie inne skiny bardziej. Czuję, że już przejebałem pieniądze. Będzie ten bug. Ten bug jest fajny. W sensie mi się podoba. Tak mi się wydaje, że mi się podoba. Zaraz zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Dobra, dostaliśmy go i on jest taki... No w sumie spoko, nie? Szkoda, że tego kija nie da się wyciągnąć. Ale też fajny. Ja bym chciał chociaż jednego mapelka, bo to nowy mapelek, fajny, taki ciemny. Wygląda spoko. Jakby oddało, to by było serio gites. Dobrze się zakręciło koło... Nie, się chujowo zakręciło. Nie, nie ma szans, to znowu ponytail, ale to strasznie bejtuje. Dawno nie otwierałem, to człowiek jeszcze nie ma takiego wyczucia, czy dobrze się kręci, czy się źle kręci. Teraz na przykład już wiemy, że się kręci mega źle. Ale będzie ta maska, a jeszcze nie mam. A to w sumie spoko. Co możemy powiedzieć o tej masce? No jest dla prawdziwych fanów dla hokeju. <laughs> Dobra, jednak nic o niej nie mówimy. <laughs> Nie, proszę, dajcie jednego mythicala chociaż, bo to się nie skończy dobrze. To się bardzo źle odbije na mojej psychice. Czy to będą okularki? Proszę, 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 proszę. Nie, nie będą. Ech. Moi drodzy, mogło być troszkę lepiej. O, dostaliśmy tego Kelvin Hita, ale to nie jest nic fajnego. Więc otwieramy dalej. Chciałem powiedzieć, że kręci się dobrze, ale kręci się chujowo, bo to będzie znowu ponytail. Ponytail. Gówno, tak zwane. Super, dziękuję za to, że okradliście mnie na pieniądze. Dango bardziej oddawało. Nie polecam. No nie, jak to będzie chociaż... No te czarne okularki, czy one są fajne? One nie są fajne, w sensie one są takie... No one są niby fancy, ale jednak nie. <laughs> No dobra, może jednak wyglądam jak prawdziwy ziom Altera. Ale to wciąż nie to, co chciałem osiągnąć.
Nie. W sensie tak, w sensie fajnie, ale... No. Ojeju, było już tak blisko, a tak daleko, ale zobaczmy tego mapla. Ej, no fajnie wygląda w sumie. W sensie, on jest taki dosyć basicowy, nie jest kolorowy, nie jest jakiś giga oczojebny, wiecie, o co chodzi, ale mi się podobają takie, to tak samo jak jeden z moich ulubionych skinów do mapla to jest ten Duelist. On jest po prostu świetny, czuję się już trochę oszukany, ale dajmy szansę, dajmy szansę, bo to może oddać w każdej chwili. Człowiek się tego nawet nie może spodziewać, ale na pewno to nie będzie ta chwila teraz. To będzie znowu bug. Ja bym chciał chociaż tego Westa. W sensie, tu jest parę fajnych itemów, które można chcieć, ale one totalnie nie lecą. W sensie mi, ja mam pecha. Pa, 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 jak siada. Teraz będzie coś fajnego. Będzie ta bandana. Fajnie, to mi się podoba. Bandana wydaje się być w miarę spoko. Pytanie tylko, czy to będziemy mogli założyć z okularkami, jako co to działa? <gasps> Ale gangus. Nie no, spoko w sumie, nie? Jak ktoś chce jakiegoś skina setupować z tym, to spoko. Ale będzie znowu mapel, tak? Ach, ajajajajaj, no. Kurde. Cały czas tak bejtuje ta skrzynka, tak bliziutko tego fikala. Mógłby polecieć chociaż jeden jebany, naprawdę, do czegokolwiek. Ja nie będę w ogóle, wiecie, w ogóle narzekać. Proszę, niech to będzie ten Kevlar. Nie, to będzie znowu jacket. Nie oddaję, nie oddaję. Nie może tak być. Patrz, patrz, kurwa, jak siada teraz. Aha, żartowałem. <laughs> Nie no, serio, myślałem, <laughs> że może będzie trochę bliżej, ale siada znowu bandana, więc spoko. Bandana jest w porządku. No i to pewnie będzie trochę droższy skin z wszystkich tutaj dostępnych w tym boksie. Teraz znowu nam poleci jakiś szajs i pytanie, czy to będą znowu oksy. Tak. Skiny się powtarzają dosyć tutaj bardzo. Bardzo często wypadają te same i bardzo mi się to nie podoba. Znowu dostaniemy jakieś gówno, bo już widzę, jak to się kręci. Chociaż jest szansa na to, że... Nie, to nie będą spodnie, to będzie znowu helmet. Już któryś raz z rzędu. <sighs> Już któryś raz z rzędu, właśnie, właśnie tak. Teraz znowu nic fajnego nie siądzie. To już widać od razu i to jest w tym wszystkim najsmutniejsze. O! Ej, tego chyba jeszcze nie dropnąłem, co nie? W sensie, tak mi się wydaje. Zobaczmy, jak to wygląda. Wygląda to trochę dziwnie. No nie, <laughs> to nie jest jednak super item. Dobra, lecimy dalej. Niech odda w końcu. Jak się wkurwię, to kupię jeszcze parę skrzynek. Będzie Kevlar. Fajnie, w końcu. On mi się podoba. W sensie, on niby nie jest takim zajebistym skinem. Jest taki dosyć prosty. Ej, nie jest zajebisty, patrzcie to. Patrzcie to. Jak to? Aha, bo to jest zamiast zombiaka. To trochę średnio mi się to podoba. Ale w sumie not bad i tak.
Fajne. Wydaje mi się, że jak na taki item zwykły niebieski, to jest to jeden z fajniejszych skinów w tym boksie, mimo wszystko. I to będą znowu okulary. No dobra. Trzy boksy. Trzy boksy, a to wciąż nie oddało. I teraz też nie odda. I to będzie ta maska? Tak, to będzie znowu maska. Czyli mamy już po jednym skinie, po dwa skiny. Dwa maple, dwie bandany i dwie maski. Okej. Ciekawie, ale nie mamy dalej żadnego mythicala, więc może to czas najwyższy, kochany boksie, abyś oddał gówno, znowu poleci. Może chociaż spodnie do kompletu, bo nie mam? Nie, to musi być znowu jacket. Nawet mi się na to patrzeć nie chce. Skip. No nie. Popłaczę się zaraz, kurwa, popłaczę się. Dobra, dobra, dokładamy jeszcze 10 boksów. Siema, witam was na openingu z Arid, tego wcześniej to nie było. <laughs> Wiecie jak jest. Pajak siada. No kurwa mać, no dlaczego? W sensie, no spoko, ale nie możesz naprawdę... <laughs> Nie możesz naprawdę dropnąć tego jebanego mythicala, chociaż jednego. Tyle pieniędzy na to kurwa wydaje. I co? I znowu poleci jakieś gówno pokroju tych glasses czy ponytaila. Tak, będzie ponytail. Super, naprawdę, zajebiście. Chce ktoś? Rozdam. Oddaj proszę. Okularki chociaż? Nie. Musi być to ta zjebana maska. Ona mogła być lepsza. Mogła być lepsza. Nie jest lepsza. Znowu nie siądzie. Moi drodzy widzowie, mamy problem. <laughs> Ale jest Kamza. Kamza jest fajna. Musicie przyznać, że jest fajna. Spośród wszystkich skinów, jakie w tym boksie są, to jest jeden z fajniejszych, mi się wydaje. Nie wiem, ja lubię takie ciuszki w uncie. Podoba mi się. Spodnie, spodnie, proszę, w końcu, w końcu, bo nie miałem do kompletu, będą jakieś inne. Chociaż one są takie basicowe, tak bardzo basicowe. Bardziej basicowe chyba by być nie mogły. Ty, to trochę wygląda jak takie dresiki z paskami po bokach. Dobra, wyglądam jak z bojówki na RP. No nie powiecie mi, że nie wyglądam jak z jakiejś bojówy na RP. Jeszcze czekajcie, mam pomysł, mam pomysł. Gdzie to jest? Tak. I gdzie jest ten West? I tak. Czy ja nie wyglądam jak z bojówki na RP? No wyglądam idealnie jak z bojówki na RP. Prawdziwy bojówkarz. Teraz jeszcze niech poleci jakiś mythikalek, żeby można było się trochę przyfleksować. No kurwa, jebana mać. Kurczę, przepraszam, <laughs> troszkę się zdenerwowałem. Więcej nie wydam. Przysięgam, że więcej nie wydam. Ani grosza. Chyba że oddam mythicala, to jeszcze się zastanowię, ale nie odda. Uuu, tego jeszcze nie mieliśmy.
Tego jeszcze nie mieliśmy, co ciekawe. Mamy taką czapeczkę i oksy na górze, nie będę jej ubierał, bo ona pewnie nie wygląda okropnie, a moja czapa z tymi to jeszcze w miarę fituje. To będzie bandana. Nie, to nawet nie będzie bandana, to będzie monokular. Monokular. Okej, losujemy dalej. Nie chce mi się, kurwa, już wam powiem. <laughs> Naprawdę nie chce mi się patrzeć na to. Nie, to jest ostatni box. Nie, nie, spokojnie, ja wcale tego nie robię. Tyle, tyle. Okej. Dobra, ale żebyście sobie nie myśleli za dużo, to już jest serio ostatni <laughs> raz. To jest 200 zł wydane na tą głupią klockową grę. Miałem tego nie robić, okej? 200 zł, 200 zł, 200 zł można wydać na tyle zajebistych sposobów. Renaxon, doceń to, bo ty pewnie dostajesz jakiś procent z tych boksów. Chyba. Jeżeli nie, to XD. Ale pewnie dostajesz, doceń to, kurwa. Nelson jeszcze bardziej to doceń, bo gówno robisz, a pieniądze dostajesz. Co jest w ogóle największym skamem na świecie i to powinno być, już dawno powinni cię zamknąć w więzieniu za coś takiego. Otwieramy, otwieramy. Ja czekam na pierwszego Mythicala, który poleci właśnie teraz w tym momencie. Żartowałem, będzie to bandana. Albo mapy? Nie, bandana. Ja nie mogę już na to patrzeć, w sensie to już nie jest na moje nerwy, ja właśnie patrzę po prostu, jak moje pieniądze zamieniają się w fancy glasses. No tutaj już też widzę, że nie siądzie. To widać od razu po tym, jak się kręci. Mi się już nawet nie chce, kochani, mi się już nawet nie chce, więc po prostu myślę, że dodamy trochę emocji, poskipujemy. O, w końcu! <laughs> Nie, zajebiste. Śmieszne są te okularki, więc opłacało się. <laughs> Dobra, siada znowu. No to jest gówno, ten monokular to jest gówno. Losujemy dalej. Kolejny helmecik, niestety, niestety. Nie ma tutaj sportowych emocji, moi drodzy, trzeba było przyspieszyć parę boksów. Ten już widzę, że też nie siądzie. Nie, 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 nie. Kurwa, to będzie ten jebany Arrowhead, nie. A już myślałem, a już myślałem, a już myślałem. No już widzę, że nie siądzie. To w ogóle skipuję. O, ale kolejna kamza. Tu już też wiemy, że nie siądzie. Kolejny helmet, okej. O kurwa. Nie, i to będzie znowu Arrowhead. Nie, no nie, no ile ja mam kurwa wydać? <laughs> Jezus, już myślałem. <laughs> Ile mam wydać pieniędzy, żeby poleciał chociaż jeden mythical, moi drodzy? Powiedzcie mi. Powiedzcie mi, ile kurwa trzeba wydać pieniędzy? A chuj już z tymi waszymi jacketami, serio. Nie, nie mogę na to patrzeć. Pierdolę tą grę. Pierdolę, pierdolę, pierdolę tą grę. <laughs> Kurwa. Moi drodzy, profit z dzisiejszych skinów jest okropny. Mamy parę fioletowych skinów. Mamy na pewno... Dobra, zrobimy tak. Polosuję parę skinów z was, nie wiem, nie wszyscy pewnie będą otwierać boksy, nie wszyscy kupują skiny, więc zrobimy coś takiego. Wylosuję 3 osoby, którym wyślę skiny i wyślę wam... Poczekajcie. Wyślę wam po prostu po takiej paczce skinów z tej mapy. Czyli wiecie, wrzucę wam mapelka, wrzucę wam bandanę, wrzucę wam okularki, wrzucę wam kamzę, żebyście sobie, wiecie, mieli takiego pseudoseta z tej mapki. Niestety no nie wrzucę wam wszystkich skinów, bo poleciało tylko na przykład jedna para spodni XD. Ale za to każdemu z was mogę wrzucić ponytaila. Także wylosuję 3 osoby spod tego filmu, które dostaną parę skinów. Gdyby poleciał Mythical, to rozlosowywałbym dzisiaj Mythicala. Ale niestety, jako że ta gra jest zwykłą, pazerną dziwką, nie wylosujemy Mythicala, ponieważ nie ma. Ja się dalej czuję oszukany. Wyjebałem 200 zł w przeciągu, nie wiem, 15 minut na otwieranie tych śmiesznych skrzyneczek. Otworzyłem razem 15 plus 15 plus 10. 40 boksów? Tylko? Nie, więcej. Ile otworzyłem? Nie, kurwa, 60. Najpierw było 25, potem 10, potem 15. 50 boksów było otwartych. 50. Przepraszam, jak głupiutki, przecież to się tam mniej więcej zaokrągla koło 200 zł, bo to prawie po 4 zł za skrzynkę. A żeby być dokładniejszym, nawet to wydałem 189 zł na to, żeby dostać jedno wielkie gówno. Także dziękuję wam, moi drodzy wszyscy kochani, za oglądanie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że cieszy was mój ból i przejebane pieniądze. Na dniach zrobimy sobie podsumowanie, przegląd mapy, przepraszam, już się myli, Renaxem mi wysyła trollface'a na Discordzie właśnie, mnie to nie bawi. Zrobimy sobie przegląd tej mapki, tak jak zawsze, według tradycji stało się, żeby tradycji stało się zadość, zrobimy sobie szybki przegląd, polatamy po mapce, przyjrzymy lokację, jaki tam jest lucik i tak dalej, i tak dalej, tak na szybko, a później pewnie wlecą jakieś gameplaye z nowej mapy, bo będę grać, ale jeszcze mamy też Washington do dokończenia, mam 2 odcinki, które czekają na zmontowanie, a tam też było sporo PvP, rajdy, srutututu i takie rzeczy, więc to się też pojawi. W sumie dużo rzeczy jest w planie z Unta, co się rzadko zdarza, bo ostatnio raczej czułem niechęć do Unta, a na Washingtonie się grało fajnie. I też teraz nowa mapa, więc fajnie. Nie będę was już dłużej zanudzać, dzięki wszystkim za oglądanie. Jeżeli chcecie wziąć udział w tym losowaniu, to zostawcie łapkę, tam suba, nie wiem, jak się robi już konkursy. Napiszcie jakiś komentarz, w sensie nie piszcie kurwa ja chcę wygrać, wtedy nie wygracie, skipnę i wylosuję kolejną osobę, przysięgam wam, jak napiszecie taki komentarz, to nie wygracie. Napiszcie jakiś normalny komentarz, a ja wylosuję na przeglądzie mapy 3 osoby, którym wyślę paczuszki ze skinami. Pozdro dla was, elo. <laughs> Idę się kurwa popłakać.